Jeszcze mam nadzieję dostawię jeden puchar zdobyty w tym roku, e, który sobie tam w głowie zaplanowałem za Mistrzostwo Polski w belce. Ja, stary czterdziestotrzyletni koń, zamiast siedzieć teraz z żoną, z dziećmi na plaży, gdzieś kurczę pod palemką, zapierdzielam na siłowni, bo mi się jeden pucharek do kolekcji umarzył. No, to trzeba mieć.
<laughs> Łościul, Kajo zafedrował. Ja chyba za dużo pre-workouta żech zaaplikował.
Mm, nie takie rzeczy się widziało w tym łóżku.
Pre-workout z K F D i fedrujesz jak popier...
Siemano, siemano wszystkim, witamy Cię na kanale K F D. Dzisiaj słuchajcie, odcinek jedzeniowo-treningowy. Dzisiaj będzie, zobaczycie mój obiad, co pochłaniam przed treningiem, jak wróciłem do jedzenia strongman, ale to nie jest tylko jedzenie strongman, bo to jest fajne, dobre jedzenie, pożywne, smaczne, e, no ale w większych ilościach, tak? E, zrobi, zjemy obiadek, pyszny obiadek, najpierw go przyrządzimy, później zjemy, pogadamy chwilę, przysuplementujemy się i lecimy na siłownię, a że dzisiaj czwartek, to robimy bary, czyli będzie belka, bo przygotowujemy się do Mistrzostw Polski.
The motherfucking saga continues.
O. Dobra, przekręcimy jeszcze raz. Dobra, i teraz po czym poznać, że mięso jest dobre? Jak, Karol, myślisz? Bierzemy taki magiczny przyrząd, bo tu nic na oko, na oko to chłop w szpitalu umarł. I sprawdzamy. pięćdziesiąt trzy, czyli ten ma sześćdziesiąt dwa, ten jest grubszy, pięćdziesiąt osiem. sześćdziesiąt sześć stopni, jak ma mięsko, to można śmiało zbierać z grilla.
Mmm. Pycha. No zobacz. Widzisz na, na termometr, jak jest mięso w środku. Zrobione. Słuchajcie, teraz waga poszła mocno w górę, bo już jest ponad sto trzydzieści pięć kilo, tam około sto trzydzieści sześć, wieczorem nawet sto trzydzieści siedem się tam e, już pojawia. Docelowo, no, nawet nie wiem, docelowo to bym chciał tak około stu czterdziestu. Eee. Czy się zmieniło to, co jem? No na pewno się zmieniły ilości, które jem. E, przestałem też zwracać uwagę na, na to, że to jest jasne pieczywo, czy ciemne pieczywo. Po prostu zacząłem pochłaniać masę kalorii, która jest mi niezbędna do spalenia ich podczas treningu siłowego, który robię. Bo wiadomo, też zmieniły się e, ciężary na treningu, no nie? Tak e, zacząłem robić przysiady już po trzysta kilo, ciągi po trzysta, no to już dawno zacząłem, dawno pękło. Do tego belka, wyciskanie na barki na, na tym samym treningu, gdzie zobaczycie zaraz. E, klatka, no to jest, zaczynamy od skosu, później przechodzimy na płaską, tak. Tam sobie wrzuciłem w poniedziałek sto pięćdziesiąt, trzynaście, przepraszam, razy w serii potrafię sobie wrzucić po ławce skośnej, bo zaczynam od skosu ze względu chociażby na to, żeby te barki najpierw w dupę dostały. Jest to bardziej przydatne przy wyciskaniu belki. <clears throat> No i co, no. Kalorie w górę, więc organizm też mówi, chcę więcej paliwa. No jak organizm mówi, chce więcej paliwa, no to nie będę chodził głodny, skoro jestem strongmanem, tak? No i co, no w tej kwestii przestajemy liczyć, wrzucamy w siebie sporo, ale też nie, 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 nie to, żebyście myśleli, że wrzucam w siebie, nie wiem, tonę czekolady czy jakieś tam śmieci, no nie? Dobra, moja suplementacja. Kreatynka wlatuje po treningu, witaminki rano i na wieczór, potas na wieczór, kwasy omega rano i na wieczór, N A C. N A C suplementuję raz dziennie. Witaminka D trzy, wiadomo, teraz jest pora wakacji, więc tak nie trzeba, ale zimą bardzo. No i Sleep Well, mój ulubiony produkt. Codziennie dwie tabletki na wieczór, łącznie z magnezem. Magnez mi się właśnie skończył i wtedy fajnie się zasypia, jest taki mocny, głęboki sen. Super, uwielbiam ten, ten produkt. No i wiadomo, białeczko po treningu i na wieczór, to chyba każdy suplementuje, także mój zestaw witaminek.
Jeszcze mam nadzieję dostawię jeden puchar zdobyty w tym roku, e, który sobie tam w głowie e, zaplanowałem. Będzie stał tutaj za Mistrzostwo Polski w belce. Także jedziemy ją trenować.
West West, y'all.
I przyjechaliśmy właśnie na siłownię Real Gym Głowno. A to z tego względu, że tutaj leży moja belka, którą będziemy się za chwilę bawić. Słuchajcie, no jak trenuję w tygodniu, wszystko po jednym razie. W poniedziałek robię klatkę, brzuch, wtorek robię sobie najszerszy biceps. To jest taka fajna zabawa. Do tego brzuszek. Środa wolne, środa jakiś rower, cardio, na basen sobie pojechać, odpocząć przede wszystkim od dźwigania. Czwartek belka, dodatkowo tam jeszcze ze dwa ćwiczenia na barki, coś na triceps i piątek przysiady i ciągi, ale na tym już się nie skupiam tak jakoś mocno. E, wiadomo, więcej jak dwieście kilo nie będę próbował na belce dźwigać. E, taki mam, tak sobie założyłem, że chciałbym dwieście zrobić. Wszystko co powyżej to będzie jakimś plusem, bonusem i tak dalej. E, więc ten przysiad teraz już trzysta robiłem, jestem w stanie tyle zrobić, ale więcej mi nie jest już potrzeba. Martwy ciąg robiłem już ponad trzysta, trzysta dwadzieścia, trzysta czterdzieści. Też nie jest więcej potrzeba, także skupiamy się tylko tu na tym. No i sobota, niedziela wolne, jakiś rowerek z rodzinką, spacerki i to wszystko. Jesteśmy po dobrej rozgrzewce. Dwie serie sto dziesięć, pusta belka waży sto dziesięć, dwie serie sto dwadzieścia. No i teraz już wjechaliśmy na sto czterdzieści kilo. Zobaczymy, jak to będzie szło. E, ja mówię, jest pogoda tragiczna i będzie zależało od tej serii, jak się będę czuł, czy robimy więcej powtórzeń i idziemy w górę, czy będziemy robić dwójkami, trójkami, e, czy do wyczerpania tak zwane maksy. Zobaczymy, kurczę, no to jest masakryczna pogoda dzisiaj. No wiadomo, też człowiek nie chce nic przedobrzyć, nie chce nic prze-, przekalkulować.
E, tydzień temu zakończyłem na stu siedemdziesięciu. Właśnie jechałem do wyczerpania sto czterdzieści chyba na osiem, sto pięćdziesiąt chyba na siedem, sto sześćdziesiąt na trzy, sto siedemdziesiąt na raz i sto osiemdziesiąt jeszcze było atakowane. No zobaczymy, zobaczymy dzisiaj, jak to pójdzie. Także widzieliście, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt zrobione. sto pięćdziesiąt ten ostatni ruch pociągnęła do przodu, ale to też przez moją głupotę, bo mogłem robić każde powtórzenie osobno. Też bym zrobił tyle samo, a że chciał w tempie przypompować, no to belka poprowadziła. Nawet jak widzieliście te sto sześćdziesiąt kilo, przynajmniej w moim mniemaniu za wąsko stałem i nie było takiego, takiej pracy nóg, jakbym chciał, wybicia. I to takie, powiem wam, że było nawet, nawet w pierwszej fazie ciężkawe. Zobacz, dziesięć kilo więcej, a wydawało się i dla mnie osobiście też poszło dużo lżej. A dlaczego? Szersze rozstawienie nóg, szersza, większa praca na nogach i generalnie można też powiedzieć, że trochę zlekceważyłem tą sto sześćdziesiąt. Kończymy tą beleczkę na stu siedemdziesięciu kilogramach. Następny trening może zrobimy dwójki, jedynki, to pójdziemy wyżej. A powiem wam, że dzisiaj pogoda jest taka, że jest chyba ze trzydzieści trzy czy trzydzieści cztery w cieniu, że nawet nie ma sensu iść na wyższy ciężar, bo człowiek nie ma siły, człowiek chodzi i się poci, a gdzie tu jeszcze dźwigać?
To ćwiczenie, co teraz robię, to jest takie już fajna kosmetyka na barki. Chyba każdy to ćwiczenie robi. To i wyciskania sztangą. Także, e, no wiadomo, fajnie jest być silnym, podnosić dużo, ale fajnie też ładnie wyglądać. Ja to ćwiczenie bardziej wydaje mi się, że jest takie kosmetyczne niż siłowe. Też dostaję pytania, słuchajcie, jak to jest czterdzieści trzy lata i po pięciu latach sobie wrócić do dźwigania. No wiadomo, do takiego dźwigania na sto procent nie wróciłem i podejrzewam, że nie wrócę do takiej formy top topów, jak byłem wcześniej. E, chociażby z tego względu, że nie potrzebuję tego, ponieważ te zawody, w których chcę wystartować, e, nie wymagają ode mnie całej takiej siły ogólnej, sprawności, e, jaka była potrzebna w strongmanie. Jedynie co wyciskania na barki. E, I druga kwestia to e, w tym wieku siłę swoją dogonić, która była, jest łatwo, ale dużo ciężej jest już z regeneracją, dużo ciężej jest z odpocząć pomiędzy takimi treningami. Kiedyś barki robiłem poniedziałek rano belka, po południu klatka, w czwartek sztangą, wyciskania. Teraz już nie dałbym rady zrobić takich dwóch treningów. Po pierwsze, jeden trening byłby nieefektywny, czyli robiony na odwal się, bo bym nie miał siły, nie byłbym zregenerowany. A gdybym bardzo chciał, to podejrzewam, że mogłaby przyjść kolejna kontuzja, która by mnie w ogóle z tego dźwigania wykluczyła. Dlatego ja sobie pomalutku, z tygodnia na tydzień idę cały czas do przodu. Ja, stary czterdziestotrzyletni koń, zamiast siedzieć teraz z żoną, z dziećmi na plaży, gdzieś kurczę pod palemką, zapierdzielam na siłowni, bo mi się jeden pucharek do kolekcji umarzył. No, to trzeba mieć.
Słuchajcie, docelowo miało iść sto pięćdziesiąt, ale że poczułem tam jeszcze w sobie trochę siły, założyliśmy, założyłem sto sześćdziesiąt. Generalnie do tego, co kiedyś dźwigałem, taką sto osiemdziesiąt na dziesięć razy, to jeszcze jest ho, ho i hen hen. Ale pomału, pomału, małymi krokami raz, później drugi raz, trzeci raz. Znowu piątka w górę, dycha w górę, jakoś tam. No i słuchajcie, na koniec triceps, dwa ćwiczonka, jedno na wyciągu, czyli prostowanie ramion na wyciągu, drugie ugięcia ramion na takiej maszynce. Raz robię to na tej maszynce, a raz po prostu zwykłe pompeczki. Dostałem, zestawiam sobie dwie ławki i jadę pompki. No. Powiem wam szczerze, nie mam siły nawet wstać i wyjść. Muszę chwilę ochłonąć, posiedzieć, bo naprawdę pogoda jest dobijająca, a jeszcze trenować przy tej pogodzie to jest tragedia. Klima niby jest, ale no nie odda tego przy takim wysiłku fizycznym, e, przy takiej ilości ludzi i tak dalej, i tak dalej. Także cieszę się, że dotrwaliście do tego momentu w filmie. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich. Dawajcie łapki w górę, komentarze, co byście chcieli dalej zobaczyć. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach.